Dostojny, elegancki Sebastian Przybysz. No widzę, że była błyskawiczna zmiana ubrań.
Tak jak widzisz, teraz zmiana tylko ubrań, na szczęście nie charakteru, dalej jestem tym samym gościem, ale spróbuję być troszeczkę poważniejszy podczas tego wywiadu, żeby lepiej się go oglądało.
Podczas wywiadu nie musisz być jeszcze tak poważny, jak musisz być w klatce. Intensywna wymiana spojrzeń podczas face to face. Co tam powiedziałeś do Bruno?
Ja miał taką groźną minkę, próbował cały czas robić, powiedziałem mu, żeby się uśmiechnął, ale chyba nie zrozumiał mnie, do końca mnie nie zrozumiał, bo on nie ogarnia angielskiego. Powiedziałem mu smile, bro, smile, chill out, a on tak widziałem, że nie kuma, więc mu tak pokazałem swoim uśmiechem, żeby się uśmiechnął i wtedy faktycznie się uśmiechnął, było okej, no.
Ja w ogóle mam takie wrażenie czasami, że jak ty przychodzisz do face to face, to tak face to face to bardzo musisz nad sobą panować, żeby nie wybuchnąć śmiechem.
No, była ta rozmowa z Bruno i myślałem, że będzie jakiś dym czy coś takiego, ale widzę, że nie, że jednak na chillu wyszedł, troszeczkę przystopował to wszystko, więc już się wycofał się z tego, że będę dla niego bardzo łatwą walką. Przepraszam, zamieszałem się strasznie, ale to tu Mariusz Pudzianowski onieśmielił mnie swoją osobą po prostu jak przychodził i mój mózg uciekł w inne miejsce.
Tak zakulisowo słyszałem, że się śmieliście z Mariuszem, że jeden Mariusz to dwóch Sebastianów Przybyszów.
To jest inaczej. Jeden przybysz to pół Pudziana.
To ile Przybyszów, to bombardier, bo to około 150 kilo będzie pewnie jutro ważył.
Tego w przybyszach nie wyliczymy niestety.
Dobrze, przejdźmy do twojej walki z Bruno. Dwóch jak na kategorię kogucią wysokich zawodników, jak ty uważasz stylowo, to będzie ci odpowiadał Bruno?
Zobaczymy jutro. No, tak patrząc na to, co prezentował w klatce, to wydaje mi się, że będzie mi odpowiadał, ale czy tak będzie, to tak naprawdę okaże się przy pierwszych wymianach.
Jak szło zbijanie kilogramów? No bo widziałem, że raczej taki właśnie byłeś, jak to wcześniej powiedziałeś, wychillowany, wyluzowany.
Było dobrze, z rana taki mały fuck up, ponieważ szedłem na wagę, okazało się, że jednak 100 gram jeszcze brakuje i musiałem to szybko dobić. No niestety, no moja waga już tam pokazywała tak, że w sumie jak porównywałem wczoraj moją wagę z tą KSW, to wychodziło, że jest tam gdzieś 100 gram przekłamania, więc spodziewałem się, że jak wejdę na swoją i już mi pokaże dobrze, no to tam będzie też dobrze, a okazało się, że jednak nie. No, ale poza tym to naprawdę dobrze. Miałem cały czas z uśmiechem na buzi, robiłem te ostatnie kilogramy i naprawdę czułem się świetnie.
Tak stanąłeś przed chwilą obok Daniela Rutkowskiego, tak sobie pomyślałem, że no bo Daniel jest troszkę niższy od ciebie, czy ty w przyszłości nie wykluczasz startów w piórkowej?
Na razie o tym nie myślę, ponieważ no, zbijam spokojnie do tej kategorii koguciej.
Jeśli będę miał problemy z tą wagą, no to wtedy pewnie się przeniosę kategorię wagową wyżej, ale na razie nie widzę tego. Wydaje mi się, że dalej jestem za małym zawodnikiem na 6-6.
To tak na koniec zapytam, biorąc pod uwagę to, co było w trailerze, w sobotę czekają nas narodziny gwiazdy?
Mam nadzieję, że tak. I to nie będzie brazylijska gwiazda, tylko ta polska.